Dzień dobry moi drodzy, witam was w dzisiejszym vlogu. Dzisiaj jest dzień zero rozpoczęcia szlaku Trzech Pogórzy, 120 km z Dynowa do Siedliska, szlakiem żółtym. Mam zamiar dzisiaj tam dojechać do Dynowa i tam położyć się spać, żeby jutro rozpocząć szlak. Tak wygląda podróż do Rzeszowa, bardzo daleko od Wrocławia i próba dostania się do tego Dynowa, małej miejscowości przy Rzeszowie. Mam nadzieję, że mi się to dzisiaj uda. Jutro chciałbym z rana rozpocząć szlak. Mam zamiar robić 25 km dziennie, tak żeby się za bardzo nie przemęczać, żeby popołudnie mieć dla siebie, żeby znaleźć dobrą miejscówkę do spania. Jak zwykle zależy mi na tym, żeby jednak spać na dziko, o ile będzie taka możliwość, jeżeli nie, no to gdzieś w wiatach bądź agroturystykach, jeżeli naprawdę już nie będzie gdzie spać. Chociaż wątpię, żebym korzystał z agroturystyki, już wolę swój namiot. Jeszcze 3,5 godziny drogi do celu, do... Gdzie ja jadę? Do Rzeszowa 3,5 godziny mi zostało. Powoli zasypiam, trochę sobie czytam książkę pani Ewy Chwałko, o której wam mówiłem. Czym więcej przeczytam, tym mniej się boję tego łuku Karpat, więc dobrze, że ją czytam, tą książkę. Bardzo fajnie napisana książka. Ale póki co chyba jest jeszcze pora spać, bo dzisiaj późno się wczoraj położyłem, gdzieś o 1:00 w nocy, a dzisiaj wstałem o godzinie 9:00, może 10:00, nie pamiętam. Gdzieś 9:00 była. No i zanim się zebrałem, zanim co, poszedłem na 13:00 na pociąg. Ja to potrafię wyjść na szlak. No ale dzisiaj dzień zero, więc mogę sobie pozwolić, bo od dzisiaj się nie liczy szlak, ale od jutra. Jutro 25 km, więc nie muszę się śpieszyć. Mogę sobie iść spokojnym tempem. Fajnie tak jechać samemu w przedziale, dużo miejsca jest. Bardzo mi się podoba jazda pociągami i staram się wybierać jak mogę, tylko jechać pociągiem. Przyjemnie. Ładowarki są. Nie wiem, czy Wi-Fi jest, ale tego nie sprawdzam, bo mam swój internet. I dzisiaj jestem sam w przedziale, co ciekawe. Mam dużo miejsca. Nie muszę się cisnąć w busie przynajmniej, siedząc obok drugiej osoby, której nie znam.
Tutaj też bym siedział obok drugiej osoby, ale nikogo nie ma dzisiaj na całe szczęście, więc spoko. Jeszcze zostało mi sporo jazdy, więc jakoś to będzie. Nawet jest tutaj taka fajna rzecz, że sobie możecie telefon podładować indukcyjnie, więc sobie telefon leży i się ładuje. Wysiadam w Rzeszowie i planuję dzisiaj do Dynowa dojechać. No, zobaczymy, jak te autobusy tam z Rzeszowa do Dynowa będą jechać. Ale mam nadzieję, że gdzieś tam się dostanę na początek szlaku. Rozłożę się w namiocie przy początku szlaku i jutro będę rozpoczynał. Nie ma co dzisiaj rozpoczynać, bo jest za późno. A fajnie by było od samego rana już zacząć. Miałbym te wszystkie pełne dni chodzenia. Po 25 km dziennie oczywiście. Może bym sobie coś zjadł? Tak z nudów się tutaj je. W sensie się siedzi, się je. Najlepszy przysmak każdego górołaza, czyli kabanosy. Druga paczka za złotówkę. No już tak się jedzie drugą godzinę. Zostało jeszcze z 2,5. Po 5 godzinach jazdy w końcu wyszedłem. Jestem w Rzeszowie. W sumie na dworcu PKP Rzeszów Główny. A teraz trzeba się odnaleźć, znaleźć dworzec autobusowy lokalny i stamtąd wyruszam na Dynów, więc do Rzeszowa i na Dynów. Z Dynowa mam rozpoczęcie szlaku, a dzisiaj będę spał przy Sanie, przy rzece San, żeby jutro z rana rozpocząć po prostu szlak. Udało mi się znaleźć dworzec lokalny. Ze stanowiska drugiego mam do Dynów i mam za jakieś 15 minut, także myślę, że będę musiał już w Dynowie znaleźć jakiś sklep, który jeszcze działa. Sklep z alkoholem. Na dzisiejszą noc przy Sanie i oczywiście mam nadzieję, że tam jeszcze kiełbaski znajdę. Chciałbym dzisiaj ognisko zrobić przy Sanie. Jestem na dworcu PKS w Dynowie. Proszę bardzo, z Rzeszowa tu było 40 km, a bilet mnie kosztował 13 zł. Więc spoko, jestem w miejscu, w którym dziś jutro będę rozpoczynał szlak. W tamtą stronę, w stronę rynku. Przy rynku jest kropka początkowa. To będzie jutro, a teraz póki co idę do Biedronki po kiełbaski. I dzisiaj ognisko, jak się uda, zobaczymy. Przy Sanie będę spał, ale nie wiem, jak będzie z drewnem w sumie. Nie mam pojęcia, mam nadzieję, że coś tam znajdę. Idę, bo czas mnie już zaczyna gonić. Fajna podróż, 5 godzin. Dobrze mówię, chyba 5 godzin w pociągu tutaj. No tak prawie godzina w sumie, prawie godzinę jechaliśmy. A ja zaraz się rozbijam nad Sanem, tylko próbuję znaleźć do niego drogę. Tam jest czyjaś posesja prywatna i niestety chyba tam nie będę mógł wejść. Wszystko się zobaczy zaraz.
Póki co cisza, spokój na horyzoncie, nic się nie dzieje. Ale w sumie tego oczekiwałem. Oczywiście nie spodziewałem się niczego innego. <laughs> Ale no, tutaj to trochę już zarosło. <laughs> Staram się znaleźć jakieś miejscówę pod namiot. Ale wydaje mi się, że to nie będzie proste. Tak wygląda dalej. <laughs> Czasami tak jest, że no ciężko znaleźć miejscówę pod namiot. Ale san jest ładny, musicie to przyznać. I widoczek też niczego sobie. Tylko jeszcze znaleźć jakąś płaską <laughs> miejscówę bez krzaków. Wiem, gdzie mogłyby być. Ale nie wiem, czy nie wracać. Zobaczymy zaraz. Trzeba się przedzierać. Pokrzywy, wysoka trawa, w sumie jakieś chwasty. Wszystko się do mnie przykleja. Może sobie gdzieś tam wydepczę jakąś ścieżkę. Albo miejsce pod namiot sobie <laughs> rozpłaszczę. Nie to, żebym się poddał, ała, ale pokrzywy mnie kują. Nie mam długich spodni założonych, tylko krótkie spodenki. Się przedzieram dalej. <laughs> Ale za fajnie to nie wygląda. A się wrąbałem, a zaraz będzie ciemno. Zostało 20 minut do zachodu słońca. Lecę na przełaj. Innej opcji nie ma. Tam widzę jakieś wzniesienie i trochę otwartego terenu, więc może to będzie dobra opcja. O kurde, tu jest jakaś ścieżka, ja <laughs> przez to się przedzieram. O, jakaś ścieżka nawet jest. Znalazłem ścieżkę. Przedzierałem się przez ten cały busz. Ale tu ścieżka jest odchodząca od jakichś działek. I z tej strony kawałek płaskiego? Nie, przynajmniej nie. A może zmieszczę namiot. Patrzcie. Może się uda. No lepszego miejsca chyba tu nie znajdę. I to ładnie jest, podoba mi się. Tam widać jakiś kościółek. Dach przynajmniej. Pełno robaków na mnie, ale damy radę. Ja bym nie dał rady, tam nawet jakiś wiatrak jest, wieżę. A wschód słońca powinien być jutro z tamtej strony, w sensie z rana. Gdzieś tam. Dobra, pora się rozbijać, bo zostało bardzo mało czasu do zachodu słońca. A jeszcze patyków trzeba by było nanieść. Nie wiem, czy to ognisko będę robił. Kamieniami obłożę i wtedy zrobię. Nie, jednak nie. Nie będę robił tutaj ogniska, bo to nie jest za dobre miejsce do tego. Tak przemyślałem to. Zostawię tutaj to tak jak jest. Nie będę miejsca robił na ognisko, bo tylko zniszczę teren. Nie ma opcji. Znajdę sobie jutro może miejsce tam, gdzie zrobię kiełbaski. A dzisiaj po prostu coś innego zjem. Jestem w stanie się powstrzymać. Jutro po prostu te kiełbasy zjem. Trochę szkoda, bo myślałem, że w pierwszym dniu sobie ognisko zrobię, bo dawno nie robiłem. Ale czasami trzeba się powstrzymać. Rozbiję namiot, zrobię coś w kuchence gazowej.
I położę się spać. Za pięknie to jest, żeby niszczyć ten teren. To się nie chce niszczyć. Są miejsca wyznaczone tam, gdzie można robić ogniska. Tam się będę oczywiście starał. Jeżeli takich miejsc nie będzie, to będę robił ogniska, ale tak, żeby też nie niszczyć natury, wiecie. A później sobie posprzątać. A tutaj bym nie był w stanie sobie posprzątać po prostu. Ale miałem wywód, no. Jest piękne. Podoba mi się. Jest ekstra. Wystarczy, że tutaj będę spał. I to mi dzisiaj wystarczy, że sobie odpocznę. I tak to, co tu widzicie, to jest naprawdę bardzo wąsko. Ja nie wiem, czy ja w ogóle z namiotem się tutaj dobrze zmieszczę. Mam nadzieję, że tak. Moi drodzy, także na dzisiaj będzie to koniec. Rozłożyłem się już z namiotem, dałem radę. <laughs> Jak widzicie, bardzo wąsko, ale dałem radę to umieścić. Mam nadzieję, że w nocy nie stoczę się do Sanu. San jest piękny, noc jest piękna, tam nawet księżyc ładnie świeci. Z tamtej strony będę miał wschód słońca. Pewnie i tak nie będę na wschód słońca, bo nie wstanę i będę spał. Nie nastawiam sobie zazwyczaj budzika, znacie mnie. Wejdźcie na Instagrama standardowo, będziecie widzieli, co się u mnie na bieżąco dzieje. Jutro się widzimy w pierwszym dniu na szlaku Trzech Pogórzy. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.